No, moim gościem dzisiaj w niedzielę naszym będzie Betty Q, znana królowa burleski, najbardziej tajemnicza postać performująca po prostu w Warszawie, chyba na świecie. Betty, powiedz, dlaczego Betty? Skąd to się wzięło? Skąd się wziął twój pseudonim?
Dlaczego? Mój pseudonim wziął się od Ugly Betty, czyli po polsku Brzyduli i to chyba tak dosyć queerowo udało się połączyć, bo no, gdzieś tam wydaje mi się, że piękno to jest w ogóle konstrukt, w którym trzeba gdzieś jakoś ludzi trzeba na to jakoś nastawiać i tłumaczyć im w ogóle jak to i co to na scenie. I myślę, że to, co ja robię na scenie, czyli że czasem łapię się za brzuch albo za moje piękne motylki, których teraz nie widać, ale to jest to miejsce, które jednak się majta, no to jest też taki ukłon do tego, że możemy być jakie chcemy i niekoniecznie będziemy wtedy brzydulą albo ugly Betty, możemy być po prostu Betty. <laughs> Więc to się wzięło stąd. A Q po prostu brzmiało dobrze, bo tak jak jest Suzy Q, to stwierdziłam, że Betty Q też brzmi dobrze, a potem poczułam, że to też jest Q for queer, Q for queen i tak naprawdę po wszystko inne. Udało mi się jakoś to zbudować. Mam nadzieję, że to jest w miarę czytelne, a jeżeli nie, to tak może brzmi w ogóle jakoś tak dziwnie. Ja szczerze mówiąc, gdybym miała wybrać sobie pseudonim jeszcze raz, to ja bym się nazwała zupełnie inaczej. Ja bym się nazwała...
Właśnie chciałem się ciebie spytać, jak to by było 100 lat temu przed kredą, bo jak ja pytam, jak ja zaczynałam swój drag, ty byłaś i właśnie tak pomyślałam sobie, że jest epoka jurajska i po prostu ty powstajesz na nowo. Czy wybrałabyś jeszcze raz ten pseudonim Betty Q, czy już raczej było co innego?
Nie, ja bym sobie się nazwała jakoś bardziej po polsku. Pewnie sprawiłoby to trochę problemów za granicą z wymową, ale miałabym taki pomysł z Leśmiana, Panna Anna.
Wow! No,
Bardzo queerowa postać też, która jest taki przepiękny wiersz o Pannie Annie Leśmiana i ona ma wielkie drewniane dildo.
powiedz mi, Betty, a jak to się stało? Ty po prostu się obudziłaś któregoś dnia i powiedziałaś, będę performerką burleski? Czy to jest po prostu, czy ty się zakochałaś? To była po prostu taka miłość, która dojrzewała w tobie po prostu, bo tak samo mi chodzi o to dojrzewanie po prostu, że ty powiedziałaś, że chcę być tą Betty Q, chcę jakby zajmować się tym, pokazywać swoje ciało i jakby je sprzedawać tak naprawdę, jako sztukę, bo to jest takie, wiesz, pogranicze, trochę jest tam seksizmu. Powiedz, jak to było, opowiadaj, bo jestem bardzo ciekawa.
Kiedy zaczynałam, tak naprawdę w ogóle burleski nie było w Polsce i ja musiałam gdzieś się przegrzebać, zobaczyłam burleskę na YouTubie i pomyślałam sobie, wow, to jest bardzo moje i chciałabym to robić. Ciekawe, czy robi ktoś w Polsce to i czy mogę się od kogoś tego nauczyć. No i okazało się, że nie, że nie ma takiej osoby, od której mogłabym się nauczyć, nie ma takiej osoby, która by to robiła, więc stwierdziłam, dobra, no to w takim razie trzeba coś z tym zrobić i wzięłam się do pracy i wymyśliłam sobie, jak bym chciała, żeby to działało. I na początku to było bardzo intuicyjne i bardzo jeszcze niezaangażowane i bardzo takie, No, proste. Dopiero w pewnym czasie zdałam sobie sprawę, że to ma dużo więcej warstw, że to ma dużo więcej można o tym powiedzieć i dzisiaj myślę, że no może nie wiecie, no to 10 lat na scenie w tym miesiącu, nie, w przyszłym.
No dobrze. To jest dużo dla performerkę, to jest bardzo dużo, 10 lat.
<laughs> No ale ty też.
No ja też, no ja 13 rok już idzie.
No, jesteśmy starsi.
<laughs> A chciałem się spytać, właśnie i powiedziałaś sobie, okej, zakochałaś się w tej burlesce, znalazłaś gdzieś tam jakieś, tak, ja to tak nazwę, tutoriale i jak to było, że chciałaś sprzedać tą swoją naukę? Gdzie poszłaś w ogóle? Jak trafiłaś do jakiego klubu? Jak to było? Jak się sprzedałaś? Że chciałaś po prostu powiedzieć, dzień dobry, jestem Betty, zajmuję się burleskiem i chciałabym wystąpić. Gdzie zaczynałaś?
No nikt w Polsce wtedy w ogóle nie wiedział, jak wymówić słowo burleska, więc to był taki czas, kiedy wszystkim trzeba było dużo tłumaczyć. Ale chyba udało mi się to sprzedać właśnie, sprzedać. Brzydkie słowo niby, ale właściwe słowo, bo ja zawsze chciałam żyć ze sceny, więc to, co się wydarzyło wtedy, to było spełnienie moich marzeń, bo okazało się, że jestem w stanie to robić, czyli żyć z tego. No teraz jest coraz ciężej, ale zobaczymy. Ale wracając do przeszłości, no musimy dawać radę, nie mamy wyjścia, kochana.
Ale dajemy radę.
No więc na początku to rzeczywiście było tak, że trzeba było dużo ludziom tłumaczyć i się tym próbować jakoś bawić. Ale powiem Ci tak szczerze, że mam wrażenie, że te początki były bardzo nieświadome, ale jednocześnie tam od samego początku była kwestia ciała i ciało pozytywności i tego pokazywania tego ludziom, że osoby chcą i potrzebują zobaczyć na scenie kogoś, kto jest trochę taki jak oni, czyli ma trochę brzuszka albo ma 150 centymetrów wzrostu, a nie jest modelką i to bardzo dobrze robi ludziom na głowę. Ja, o Boże, ile było 7-8 lat temu trafiłam do Mam Talent, gdzie okazało się, że udało mi się też sprzedać właśnie tę ideę tego, że każde ciało jest piękne i warte sceny i to robię do tej pory i staram się, żeby to działało w ten sposób, więc myślę, że najwyższy czas, żeby z tego zacząć jakoś zbierać profity, no ale przyszła epidemia, wiesz.
Pamiętam to. A powiedz mi właśnie, jak to się stało do Mam Talent, bo poszłaś tam jako świeżynka i po prostu jako osoba, która rozpoczynała ten swój, bo to nie było jakieś tam, nie wiem, na etapie takiego doświadczenia, jak teraz masz, i po prostu powiedziałaś, że idziesz do Mam Talent i po prostu stresowałaś się, żeby to sprzedać, żeby to było, żeby ludzie się zakochali w tej burlesce, bo ja mam takie wrażenie, że właśnie po Mam Talent zaczął się taki boom na to, że ludzie zaczęli się w ogóle interesować tym.
Tak, Mam Talent to był taki krok, do którego trzeba byłoby mi bardzo namawiać, to znaczy produkcja <laughs> dzwoniła do mnie regularnie i próbowali mnie zaprosić. Ja się wiele razy nie zgadzałam, bo mówiłam, że nie chcę, żebyście zrobili ze mnie świrkę i że pokazali mnie kosmitkę, ja tego nie chcę i nie. No i potem tak naprawdę po jakimś czasie mojej asertywności udało się doprowadzić do tego, że oni się podjęli takiego wyzwania, żeby pokazać to w taki sposób, jak ja chcę i rzeczywiście tak było. Ciało pozytywnie, mocno dla kobiet i tak dalej. I wtedy mam takie poczucie, że no to był taki czas, kiedy jak się wystąpiło w Mam Talent, na wszystkich eventach i weselach się potem występowało, co dało mi niesamowity power, jeśli chodzi o to, że mogłam się zacząć z tego utrzymywać. I to jest niezwykła moc, którą dał mi ten program marketingowo. Dzisiaj pewnie zrobiłabym coś zupełnie innego, inaczej bym wystąpiła i tak dalej. To były zupełne moje początki. Ja wtedy występowałam 2 lata, 2,5 roku, w ogóle ja nie wiedziałam nic o burlesce w ogóle.
Ale
Więc dzisiaj pewnie inaczej, ale ludzie mnie z tego pamiętają, więc no, ja się nie wstydzę tego. No ale
a powiedz mi, czy po udziale w Mam Talent zgłaszały się do ciebie jakieś osoby chętne? Cześć, zgłaszały się do ciebie osoby chętne, które chciały na przykład tą burleskę jakby uczyć się od ciebie, że po prostu, że ty wtedy jakby odkryłaś taką moc, że możesz sprzedawać to co się nauczyłaś sama i robisz profesjonalnie, perfekcyjnie, pięknie i po prostu, że ktoś powiedział po Mam Talent, że ja chcę być taki jak Betty, jak ta dziewczyna z Mam Talent i chciałabym robić to samo. Czy to wtedy zaczęło się u ciebie właśnie ta nauka tej burleski, ty zaczęłaś sprzedawać tą wiedzę?
ja prowadziłam zajęcia już wcześniej.
Ja tak przepraszam, ja piję wódeczkę, bo u nas wirusowy YouTube...
Na zdrówko, trzeba się dezynfekować.
Tak, właśnie wirusowy YouTube Live, właśnie pijmy, słuchajcie, mój współlokator kochany poszedł mi po wódeczkę, więc pijemy, bo Charlotte bez...
Ja tutaj nie mam nic.
No jakiegoś powinnaś wegańskiego jakiegoś zareklamować właśnie. Dobra, ale odpowiedz i pewnie tak pokażesz, mam nadzieję, troszeczkę, że da radę. Madam.
Wszystko da radę, okej, zrobimy to.
No przejdziemy do tego. Na razie jesteśmy na etapie, że skończyłaś Mam Talent i sprzedajesz swoją wiedzę.
Tak, więc jeszcze przed Mam Talent prowadziłam już zajęcia, więc tak naprawdę zajęcia się były cały czas, ale rzeczywiście był wielki boom po Mam Talent, jeżeli chodzi o osoby, które się tym zainteresowały dzięki Mam Talent, osoby, które się zainteresowały, żebym ja wystąpiła, żebym je czegoś nauczyła i tak dalej, to rzeczywiście było sporo. To był taki duży boom marketingowy, no ale potem to się w jakiś sposób musiało utrzymywać, a utrzymywało się dzięki po prostu ciężkiej pracy, dzięki produkcji, dzięki prowadzeniu zajęć. Myślę, że no, To głównie był ten temat. Tutaj mogliście zobaczyć między innymi Lady Fox. Lady Fox jest performerką, która tutaj właśnie wskoczyła na chwilę na backstage i ona jest absolwentką Akademii Burleski Betty Q.
Ja pamiętam jeszcze, jak ty miałaś akademię na Feminie, tam pamiętam, że się wchodziło po tych schodach i tam było, pamiętam, takie skarbnica, słuchajcie, jak ja byłam pierwszy raz, ja nie wiem, jak to było, że my tam byłyśmy z Aldoną Relaks, wtedy pamiętam, że weszliśmy do takiego pokoju, a tam była ta pióra, jakieś książki, jakieś tego, ja mówię, jeju, co to jest świat po prostu garderoby po prostu teatralnej. I pamiętam właśnie, że tam zobaczyłam też jakby, bo ty wtedy, jak my przyszłyśmy, pamiętam, robiłaś jakieś tam takimi kurwa, tymi takimi piórami pawimi, o tak robiłaś jakoś. Ja to do tej pory bym nie umiała, więc robisz to, w ogóle burleska to robi fajnie z tymi piórami. A jeszcze tak przeskocząc dalej, Betty, powiedz mi, czy jak już założyłaś tą akademię, zaczęłaś występować, zaczęłaś szkolić kolejne, jakby, może być swoje córy, czy nie wiem, jakby osoby, twoich absolwentów, którzy jakby uczą się od ciebie tej całej profesji. I zapomniałam, co mam się ciebie spytać. <laughs>
No to ja może odpowiem na pytanie, którego nie było. No bo z tej Feminy przeniosłyśmy się 3 lata temu do Madame Q na Pradze.
O, ale to tragedia.
Więc teraz jesteśmy od 3 lat, te 3 lata miną nam za miesiąc dokładnie. 3 lata na warszawskiej Pradze i tam mamy Akademię Burleski, tam mamy miejsce, gdzie co tydzień wydarzają się super wydarzenia burleskowe, ale również dragowe i ogólnie związane z performancem.
Koło Placu Hallera to jest bardzo blisko. Tak, mówiłem, że to jest bardzo blisko Placu Hallera i postaramy się, żeby tutaj jej perfekcyjność wstawiła taki link na Instagramie Madame Q, żebyście po prostu mogli wejść. Zresztą znajdziecie też to wszystko, odnośniki na Instagramie u Betty Q, tak samo jak właśnie Betty. Betty Q jest wszędzie taka sama, tak to jest Betty Q ta nazwa.
Betty Q, Madame Q.
Dokładnie.
Prowadzimy to miejsce razem z Madame Medus, która też jest performerką i połączyłyśmy swoje pseudonimy i wyszło nam Madame Q. Do tego trzecią wspólniczką, której nie ma w nazwie, bo dołączyła do nas później, jest pani Misia. Więc jesteśmy we trzy, babski interes, co też chyba jest ważne, że kobiety też robią biznesy i lepiej czy gorzej, ale myślę, że to, że Google mówi o że jest takie, można sobie zaznaczyć, biznes prowadzony przez kobiety, to ja uwielbiam Google'a za to.
A powiedz mi, jak to się stało, że w ogóle powstało Madame Q, w ogóle te miejsce, ta bezpieczna przestrzeń dla jakby wszystkich jakby wachlarzem, bo naprawdę Madame Q ma taki wachlarz performerów od drag queens po wszystko tam. Tu zobaczymy Dużo ludzi, jak na choince. Powiedz mi, jak to się stało, ten pomysł na Madame Q? Czy ty gdzieś zobaczyłaś taką podobną taką knajpę, taki klub, czy to z filmu może Burleska, czy jak to było?
Ja jeździłam po świecie, występowałam w bardzo wielu miejscach w całej Europie, ale nie tylko. Oprócz Europy to Kanada, Izrael, jeszcze w Stanach nie byłam, ale miałam być w tym roku, ale się nie udało. No i tak sobie oglądałam różne miejsca i zdałam sobie sprawę, że nie ma takiego miejsca, jakie ja sobie wymarzyłam, które łączy scenę z akademią i stwarza takie właśnie bezpieczne miejsce dla wszystkich osób performujących, bo uważam, że w ogóle drag i burleska to jest moim zdaniem prawie jedna kategoria.
To są siostry.
To są tak, to jest performance płci, bo na tym to polega.
Ja to mówię, to są siostry.
I mam takie poczucie, że w tym jest bardzo dużo takiej bliskości i stwierdziłam, że no, jakbym miała tutaj otworzyć scenę, to koniecznie taką, na której jest miejsce dla każdego i dla każdej osoby. No i ten temat wydarzył się właśnie 3 lata temu, nie bez pomocy innych osób, bo ja sama nie dałabym rady takiego czegoś zrobić w życiu, więc zdarzyło mi się poznać wspaniałą Madame Medus i dzięki temu udało nam się stworzyć to miejsce. No i mam nadzieję, że to miejsce będzie dalej działać, no bo teraz temat jaki jest, to jest przede wszystkim to, że no walczymy o przetrwanie. Dzisiaj jest właściwie no drugi dzień obostrzeń bardzo, bardzo mocnych dla kultury i dla gastronomii. Pierwsze dni, kiedy nie możemy działać z barem, a przyznam szczerze, że u nas to działa tak, że scena jest w zasadzie finansowana przez to, co jest sprzedawane na barze. I teraz bez baru będzie nam bardzo, bardzo ciężko przy takich ograniczeniach osób w lokalu i tak dalej. Nie wiem, jak to będzie.
A można wnosić samemu, czy ja bym mogła przyjść na przykład i w torebce przemycić na przykład wódkę i na przykład o 21 zamykacie bar i na przykład ja bym sprzedawała na przykład gdzieś tam koło baru?
21 zamykałyśmy bar w piątek ostatni raz. Śmiało, śmiało, Lilet. No to jest zamieszanie. Natomiast jak to wygląda teraz? Wygląda to tak, że gastronomia w ogóle nie może funkcjonować w naszym lokalu, więc teraz, kiedy tak to działa, zapraszamy gości z ich własnym alkoholem, dopóki tak to działa. Jeżeli będzie tak, że już będziemy miały pozwolenie na otwarcie gastronomii, to otworzymy gastronomię, natomiast przez najbliższe 2 tygodnie rząd nam na to nie pozwala, więc to, co się dzieje, to jest zapraszamy ludzi z ich alkoholem, ale zobaczymy, jak to będzie. Na pewno będą online, na pewno będą zajęcia online i zajęcia regularne. Na pewno z tego nie zrezygnujemy. Jak będzie wyglądał najbliższy czas, tak naprawdę to bardzo zależy. To, co jest pewne, to to, że jutro, w poniedziałek, startujemy ze zrzutką. Bardzo długo się wstrzymywałyśmy, bo czułyśmy, że jesteśmy dzielne, zajebiste, silne i damy radę ze wszystkim, ale okazało się, że nie ze wszystkim. Jesteśmy dzielne i silne i zajebiste, ale nie damy rady same teraz.
Na pewno link do zrzutki znajdziecie na moim Facebooku, na Instagramie, ale jedną rzeczą, bo kończymy wkrótce, ale ja bym chciała się spytać, to co mnie interesuje, czy burleskę mogą uprawiać mężczyźni? Czy są takie osoby? Bo ja widziałam jedną osobę.
<laughs> Z burleską mogą występować absolutnie każde osoby, niezależnie od tego, jak wyglądają, z jaką płcią się utożsamiają, nie ma to absolutnie żadnego znaczenia, to jest zawsze burleska. Czy to robi kobieta, mężczyzna, czy osoba niebinarna, nie ma to żadnego znaczenia. I są takie osoby, również na polskiej scenie występują mężczyźni, osoby niebinarne, jest rzeczywiście gro kobiet, ale to nic nie znaczy.
Teraz wyobraźmy sobie, że ktoś ogląda ten wywiad z tobą i powiedział, że zakochałem się albo zakochałam się w Betty i chcę być taka jak ona. Powiedz, gdzie mogą się zgłosić do ciebie osoby chętne, które by chciały uprawiać burleskę, albo w ogóle nauczyć się seksownie zdejmować rękawiczki, albo cokolwiek, bo wiem, że ty tego uczysz. Jak mogą się z tobą skontaktować?
Jak najbardziej. Znajdźcie na Facebooku, Instagramie albo na naszej stronie internetowej, wyszukujcie Madame Q. Możecie mnie znaleźć, Betty Q, i ja Was na pewno skieruję w odpowiednie miejsce. Startujemy co miesiąc z nowymi zajęciami i grupami, więc na pewno będziecie w stanie znaleźć coś dla siebie. I co? I te osoby, które tutaj są ze mną, tak naprawdę, czyli Lady Fox i Lilith Lamour za mną, to są osoby, które wzięły się z tego, że gdzieś spotkały się z burleską jako zajęciami. Lilith Lamour zaczęła na burleskowych koloniach, pojechała z nami na tydzień do Kawkowa i się zakochała w burlesce, a Lady Fox jest absolwentką Akademii, tak jak mówiłam, więc myślę, że dobrze jest zacząć z czymś.
Mhm.
Ja się musiałam zaczynać bez niczego i to było bardzo trudne. Teraz dzięki temu, że są warunki i osoby, które tego uczą i miejsce, gdzie można się tego nauczyć, jest dużo łatwiej. No i pomagamy wam, więc po prostu piszcie, dawajcie znać. Ja w ogóle muszę powiedzieć, że ja nie umiem w takich słuchawkach, ponieważ ja mam bardzo małe uszy, ja mam dziecięce uszy, więc dlatego cały czas mi wypada. <laughs>
Ja jeszcze tylko też powiem wam wszystkim, że u Betty Q, w Madame Q, na pewno po tych obostrzeniach wszystkich na pewno spotkacie mnie i też spotkacie inne osoby, ponieważ Betty chyba ostatni czwartek robisz bingo, te, które jest wyjątkowe, lepsze od mojego, ponieważ losujesz bingo z...
Nie jest lepsze, jest inne.
Ale jest, no ja jakby przychodzą osoby, które są na twoim bingo, przychodzą na nasze bingo, takie wiesz, grupy zapisują się, dlatego też z Pogłosem podjęliśmy decyzję, że jak bingo jest będzie u was, to po prostu my przesuwamy na sobotę, będziemy tutaj współpracować.
No. Dzięki.
Ja miałam być na pierwszym, ale oczywiście nie dojechałam, a to było jeszcze po Poznaniu świeżo. Powiedz mi, jakie masz takie stałe imprezy w Madame Q, na które serdecznie zapraszasz?
Piątki i soboty to jest zawsze burleska. W czwartki raz w miesiącu robimy burleskowe bingo, raz w miesiącu mamy drag bar. To jest niesamowita impreza, na której Charlotte miała wystąpić. Niestety musiałyśmy ją odwołać w związku z obostrzeniami i na pewno będziemy do niej wracać, jak tylko te obostrzenia zostaną zdjęte. Drag bar to jest impreza, podczas której wspaniałe drag queen, drag osoby serwują wam drinki do stolików, więc nie może być lepiej.
Ja bym wypiła wszystkie od razu.
<laughs> Doniosłabyś. <laughs> A oprócz tego występują na scenie. Oprócz tego Let's Talk About Drag to jest impreza twojej starej i moja, podczas której gadamy o dragu. To jest też ważne, żeby nie tylko oglądać ten drag, ale też pogadać, o co tam chodzi, jak to wszystko działa. No i jeszcze w czwartki mamy, zaraz już zgłupiałam, ale rysowanie na żywo, czyli Alter Pose z różnymi bardzo niestandardowymi modelkami i modelami, więc też możecie sprawdzić, jak to jest rysować na żywo wspaniałe osoby. No i co? I jeżeli chodzi o czwartki, to tyle. W poniedziałki, wtorki, środy zajęcia z burleski, z voguingu i w niedzielę odpoczywamy. <laughs>
A teraz takie już, bo idziemy prawie do końca. Powiedz mi tak troszeczkę, wejdziemy do te czasy obecne. Czy wkurwia ciebie to, co się dzieje teraz w Polsce?
Powiem Ci tak zupełnie szczerze, że ja dzisiaj nie byłam w stanie wejść na scenę i zrobić show, bo miałam poczucie, że po prostu nie dam rady, że się popłaczę na scenie. To jest bardzo, bardzo, bardzo trudne. Być przedsiębiorczynią, być kobietą, być pacjentką, być w ogóle osobą w Polsce w tej chwili. Ja jestem totalnie wkurwiona. Ja nigdy nie przeklinam i w ogóle ja nie wiem, co się stało. W ostatnich dniach po prostu mam ochotę tylko tak mówić, bo po prostu już przybrała się miara. I myślę, że to jest to, co wszyscy czują i powiem wam tak, moja mama się zaangażowała teraz w strajk kobiet i w informowanie o tym, co można zrobić, informowanie o aborcyjnym Dream Teamie. A moja mama w ogóle nigdy nie robiła takich rzeczy, więc w ogóle jest, no to jest olbrzymia zmiana i jestem strasznie dumna, że mam taką mamę i co? I jestem wkurwiona i ona też jest wkurwiona i no jesteśmy wszystkie wkurwione, no. Ale powiem tak, że dzisiaj weszłam na scenę i powiedziałam o tym, że ja nie wiem, czy ja dam radę poprowadzić to show, że nie wiem, czy dam radę wam dać tyle energii, ile mogłabym i chciałabym wam dać. I ludzie zrobili taką energię, że ja teraz żałuję, że to jest najlepsza rzecz, jaka mi się przytrafiła w tym tygodniu.
Żeby się chciało.
Ta widownia, ci ludzie, te 19 osób, które dzisiaj mogły u nas być, 19 osób na 70 miejsc.
I ostatnie pytanie, bo już kończymy. Czy lubisz Charlotte? Bo wszyscy mówią, <laughs> wszyscy, jak wiemy, są ploty i ploteczki, że my się nie lubimy.
Ja Charlotte kocham.
Czy lubisz Charlotte? Powiedz to głośno, publicznie. <laughs>
Lubię Charlotte. Oświadczam uroczyście. <laughs> I bez żadnych śmiechów, tak. No nie, jesteśmy znajomymi od bardzo, bardzo dawna i powiem, że przy ostatnich różnych sytuacjach, które nas razem połączyły, powiem, że mam wielki szacunek i totalnie podziwiam i cieszę się, że mogę cię znać.
Bardzo dziękuję. Ja bardzo dziękuję, Betty, że Czy ja cię lubię?
A ty mnie lubisz?
Coś przerywa, halo? Halo? <laughs> Uwielbiam ciebie. Betty, jesteś taką matką boską, burleskową dla mnie. Bardzo ci dziękuję, że się zgodziłaś na ten wywiad, że zobaczymy. Czekamy na pytania na czacie i Betty jeszcze raz bardzo dziękuję, a ja was zapraszam do Madame Q, do wszystkich informacji podamy wam na dole, bo jej perfekcyjność to zrobi. Dzięki, Betty.
Cześć!